Kiedy słońce wschodzi na horyzoncie, przynosząc ze sobą światło poranka, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad transformującą mocą modlitwy. Praktyka łączenia się z boskością zaraz po przebudzeniu może być kluczem do dnia pełnego cudów. Wyobraź sobie przez chwilę, że każde słowo, które wypowiadamy na początku dnia, jest jak nasionko rzucone na żyzną glebę naszej duszy. Jeśli będziemy dbać o to nasionko z wiarą i wdzięcznością, rozkwitnie w obfitości. Modlitwa Ojca Pio, która dotknęła tak wielu żyć na całym świecie, jest wezwaniem do nadziei i odnowy. Jest przypomnieniem, że nawet w burzach życia możemy znaleźć schronienie i siłę w duchowości. Kiedy pozwalamy sobie na chwilę oddania i refleksji, otwieramy drzwi, aby niezwykłe wydarzyło się w naszej codzienności. Dlatego, oddając się tej porannej praktyce, nie tylko szukamy pokoju, ale także pozwalamy, aby cud przemiany miał miejsce. Chodźmy razem, z otwartym sercem, wyruszając w tę podróż wiary i odkrywania. Panie Boże, w tej świętej chwili przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, szukając Twojego światła, które przekształca i odnawia. Niech modlitwa inspirowana Ojcem Pio będzie latarnią na mojej drodze, prowadząc mnie w nadchodzące poranki, przynosząc cuda, które tylko Ty możesz zrealizować. W każdym świcie niech odczuwam Twoją obecność i siłę wiary pulsującą w moim istnieniu. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdy nowy dzień, który mi dajesz, za możliwość rozpoczęcia na nowo i głębszego połączenia z Tobą. Niech przy przebudzeniu moja dusza wzlatuje w błaganiu, pozwalając, aby boskie światło oświetliło każdy aspekt mojego życia. Niech każdy oddech będzie hymnem chwały, a każde uderzenie mego serca przypomnieniem Twojej bezwarunkowej miłości. O Duchu Święty, napełnij moje bycie swoją mądrością. Niech słowa Ojca Pio inspirują mój umysł, prowadząc mnie do dostrzegania tego, co wykracza poza zasięg wzroku. Niech Twój delikatny głos przypomina mi, że cuda są w moim zasięgu, czekając, aż uwierzę i oddam się Tobie. Niech dostrzegam Twoją rękę w każdym szczególe mojej codzienności, w pięknie małych rzeczy i w wielkości Twojej miłości. Panie, pomóż mi pielęgnować ducha wdzięczności, który transcendentuje trudności i wyzwania. Każdego ranka niech spoglądam w niebo i uznaję Twoją wielkość, a ta świadomość niech popycha mnie do życia z odwagą i wiarą.
Niech Twoja łaska otacza mnie jak słońce świecące nad ziemią, przynosząc życie i nadzieję w każdym nowym świcie. W tym wołaniu ufam Twojej opatrzności, wiedząc, że każdy cud zaczyna się od pokornego i gotowego serca. Niech będę narzędziem pokoju i miłości, odzwierciedlając światło Chrystusa we wszystkim, co robię. Niech modlitwy, które wznoszą się z mojego istnienia, będą echem Twojej dobroci, dotykając życia tych, którzy krzyżują się na mojej drodze. O Boże, niech nigdy nie zapomnę o znaczeniu rozpoczynania każdego dnia ze szczerym dialogiem z Tobą. Niech modlitwa stanie się moim pierwszym aktem miłości, chwilą, w której oddaję Ci wszystkie swoje zmartwienia i radości. Niech czuję spokój, który pochodzi z pewności, że zawsze jesteś ze mną, prowadząc każdy krok i oświetlając każdy wybór. Ukochany Ojcze, niech moje życie będzie świadectwem cudów, które wydarza się, gdy złożymy naszą wiarę w Tobie. Niech dzielę się tą nadzieją z tymi, którzy jej potrzebują, przypominając im, że każdy poranek przynosi możliwość nowego początku i przemiany. Niech będę kanałem Twojej miłosierdzia, pomagając innym dostrzegać piękno Twojej miłości. W każdej modlitwie oddaję się, Panie, wiedząc, że słyszysz moje wołanie. Niech praktyka modlitwy Ojca Pio inspiruje mnie do dążenia do świętości i bliskości z Tobą. Niech nigdy nie zapomnę, że prawdziwa przemiana zaczyna się we mnie i promieniuje na świat wokół mnie. W Tobie pokładam nadzieję i w Tobie oczekuję dzisiaj i zawsze. Amen. O Panie, dziękuję Ci za światło poranka, które wschodzi z każdym nowym dniem, przynosząc ze sobą obietnicę odnowy. Niech modlitwa Ojca Pio brzmi w naszych sercach, budząc wiarę i nadzieję, które prowadzą nas w każdym kroku. Niech czujemy Twoją magiczną obecność wokół nas, przekształcając to, co zwyczajne, w niezwykłe. Pośród pośpiechu codzienności jestem wdzięczny za małe błogosławieństwa, które często umykają uwadze. Niech każdy oddech będzie pieśnią chwały, a każda chwila ciszy zaproszeniem do medytacji. Modlitwa Ojca Pio uczy nas patrzeć w głąb siebie i dostrzegać cud życia pulsującego w nas. Dziękuję za trudności, które mnie kształtują i wzmacniają. Każde wyzwanie to okazja do wzrostu i nauki. To w bólu odnajduję siłę do wytrwania. Niech modlitwa Ojca Pio zainspiruje nas do przyjęcia trudności z odwagą i wdzięcznością, ponieważ w nich tkwi klucz do naszej przemiany.
Panie, jestem wdzięczny za ludzi, którzy krzyżują się na mojej drodze, każdy z ich historią i naukami. Niech będę kanałem światła i miłości, odzwierciedlając dobroć, którą od Ciebie otrzymuję. Niech modlitwa Ojca Pio zjednoczy nas w węźle współczucia i solidarności, czyniąc z nas narzędzia pokoju. Z każdym świtem celebruję piękno stworzenia. Kolory nieba, śpiew ptaków i zapach mokrej ziemi są przypomnieniem Twojej doskonałości. Niech modlitwa Ojca Pio sprawi, że dostrzeżemy cud każdego szczegółu, wzbudzając w nas głęboki szacunek i podziw dla życia. Dziękuję, Panie, za możliwości rozpoczęcia na nowo. Nawet w upadkach zawsze jest droga powrotna, która prowadzi nas do Ciebie. Niech modlitwa Ojca Pio umacnia nas każdego ranka, dając nam odwagę do wstawania i podążania naprzód, zawsze z nadzieją w sercu. Wśród zgiełku dziękuję za pokój, który znajduję w Tobie. Niech modlitwa Ojca Pio będzie latarnią w chwilach zamieszania, prowadząc nasze myśli i czyny w kierunku spokoju. Niech pamiętamy, że nawet w burzach Twoja ręka nas wspiera i prowadzi. Na koniec dziękuję za wiarę, która nas łączy i podtrzymuje. Niech modlitwa Ojca Pio rozbrzmiewa w naszych duszach, tworząc echo miłości i oddania. Niech ten poranny cud sprawi, że obudzimy się na piękno życia, przekształcając nasze dni w celebrację wdzięczności i nadziei. Niech Twoja droga zawodowa będzie oświetlona obecnością Boga. Po przebudzeniu poświęć chwilę na medytację nad swoimi celami i wyzwaniami. Proś o boskie prowadzenie, abyś mógł podejmować mądre decyzje, a Twoje działania odzwierciedlały światło Stwórcy w każdym kroku, który stawiasz. W relacjach rodzinnych szukaj nowego spojrzenia na konflikty i nieporozumienia. Wołaj o otwarte serce, zdolne do przebaczenia i przyjęcia. Niech każdy dzień zaczyna się modlitwą, która odnawia nadzieję i jedność między wszystkimi członkami Twojego domu, promując atmosferę miłości i zrozumienia. Jeśli zdrowie jest zmartwieniem, proś o siłę i odnowienie. Dziękuj za ciało, które posiadasz i proś Boga o uzdrowienie i witalność. Niech każdy poranek będzie przypomnieniem, aby dbać o siebie, zarówno fizycznie, jak i duchowo, szukając nawyków, które odżywiają Twoje ciało i duszę. Dla tych, którzy stają przed wyzwaniami finansowymi, wołaj o mądrość w wyborach. Po przebudzeniu ofiaruj swoje zmartwienia Bogu, prosząc o jasność w decyzjach dotyczących Twojego utrzymania.
Niech znajdziesz niespodziewane możliwości, a obfitość objawi się na Twojej drodze. Jeśli samotność Ci towarzyszy, szukaj obecności Boga poprzez modlitwę. Niech każdy poranek będzie zaproszeniem do połączenia się z boską miłością i znalezienia radości w swoim towarzystwie. Proś o prawdziwe przyjaźnie i więzi, które odżywiają Twoją duszę, przynosząc ciepło do Twojego serca. W chwilach niepokoju szukaj pokoju, który pochodzi od Boga. Rozpoczynając dzień, weź głęboki oddech i oddaj swoje niepokoje. Niech spokój zagości w Twoim umyśle, a Ty będziesz w stanie stawić czoła wyzwaniom z pewnością, wiedząc, że każdy dzień to nowa szansa. Dla tych, którzy szukają celu, niech poranna modlitwa przyniesie jasność co do ścieżki, którą należy podążać. Proś Boga, aby oświetlił Twój umysł i serce, pomagając Ci odkryć misję, którą ma dla Ciebie. Niech poczujesz radość z służenia i czynienia różnicy w życiu innych. Zajmując się życiem duchowym, szukaj głębszej relacji z Bogiem. Rozpoczynaj swoje poranki chwilami refleksji i wdzięczności. Niech Twoje modlitwy będą stałym dialogiem, w którym możesz wyrażać swoje wątpliwości i otrzymywać pocieszenie oraz prowadzenie w odpowiedzi. Niech każdy nowy dzień będzie odnowionym zobowiązaniem do życia w wierze. Po przebudzeniu pamiętaj, że obecność Boga jest przy Twoim boku, prowadząc Twoje wybory i oświetlając Twoją drogę. Uczyń to zobowiązanie codzienną praktyką, zawsze dążąc do wzrastania w swojej duchowości i miłości do bliźnich. Drodzy bracia i siostry, z serca dziękuję za obecność każdego z Was w tej szczególnej chwili modlitwy. Inspirujące jest widzieć wiarę, którą dzielimy i jestem wdzięczny, że jesteśmy razem, wznosząc nasze głosy do Boga. Kontynuujcie pielęgnowanie tej więzi z Panem w swoim codziennym życiu. Niech światło modlitwy oświetla wasze drogi, a zaufanie w Jego plany przynosi pokój waszym sercom. Pamiętajcie, że nawet w małych rzeczach Bóg jest obecny i słyszy każdą prośbę. Zapraszam was, abyście nie tylko zachowali to doświadczenie, ale także się nim podzielili. Zbierzcie swoje rodziny lub przyjaciół i uczynicie z tego nawyk. Modlitwa ma moc transformacji, a razem możemy dokonać zmiany. Trwajcie mocno w wierze i pozwólcie, aby wdzięczność i nadzieja prowadziły wasze kroki. Niech błogosławieństwo Boga zawsze was prowadzi.